Apteka dla aptekarza to ustawa, która już weszła kilka lat temu. Celem tej ustawy było nic innego jak zapewnienie jakby pewnego rodzaju gwarancja tego, że właścicielem apteki będzie mógł zostać tylko farmaceuta. Taki farmaceuta nie będzie, będzie mógł posiadać nie więcej niż 4 apteki na własność.
To, co dzisiaj wprowadza ta ADA 2.0, jak ona została nazwana, to jest tak naprawdę wywłaszczenie i pogwałcenie praw właścicieli, którzy do tej pory na tym rynku działali. Pan minister mówił, że ta regulacja dotyczy jakby tylko przyszłości. No zapomina o tym niestety, że dotyczy praw właścicieli, którzy na tym rynku właśnie przez czasami 20-30 lat budowali swój majątek, ponieważ ogranicza prawa rozporządzania tym mieniem. Oni nie będą mogli tego sprzedać, nie będą mogli tego przekazać dzieciom wprost. Są tam różne zapisane możliwości dysponowania. One są tak trudne do spełnienia, bo proszę wziąć pod uwagę, że właściciel, który ma nie wiem, 8 aptek, żeby móc sprzedać swój majątek i nie wiem, udać się na przykład na emeryturę, będzie musiał to przedsiębiorstwo podzielić. Suma, czy wartość przedsiębiorstwa, które ma 8, 10, 20, 40 aptek, to nie jest suma małych kawałków, które to przedsiębiorstwo trzeba przekształcić. Czyli mamy duży spadek wartości właśnie z uwagi na to, że jeżeli jakikolwiek ruch kapitałowy chciałbym wykonać, to muszę to podzielić na takie małe kawałki. I to już nie jest ta sama firma. Także ja tego dzisiejszego majątku, który posiadam, nie jestem w stanie sprzedać. I to jest jedna sprawa. A po drugiej stronie mamy problem taki, że dzisiaj przedsiębiorca może to sprzedać nieograniczonej liczby podmiotów. To jest 40 milionów Polaków i jakaś nieograniczona liczba spółek kapitałowych, które mogą to kupować. W nowym prawie nabywcą może być tylko farmaceuta bądź spółka farmaceutów, czyli ten podaż tych potencjalnych kupujących jest ogromna, którzy mogliby kupić, tak, którzy mogliby, jest niezwykle, niezwykle mała i to jest jakby drugi element, który znowu powoduje, że wartość tego <clears throat> przedsiębiorstwa, które raz musi być pokawałkowane i już traci bardzo mocno na wartości, a z drugiej strony ilość tych potencjalnych kupców także jest bardzo ograniczona.
Którzy łącznie nie przekraczają też liczby aptek.
Wobec tego to mamy dwa bardzo mocne czynniki, które będą powodowały, że wartość tego majątku na samym końcu jest niewielka. Tak naprawdę będziemy mieli do czynienia z rynkiem kupującego, do czynienia z pogwałceniem praw tych ludzi, którzy przez, tak jak mówię, czasami dziesięciolecia budowali ten majątek i tu jest, uważam, zaszyty największy fałsz tej ustawy, że ona działa tylko do przodu. Nie, ona nie działa tylko do przodu. Ona bardzo mocno ingeruje w prawa, w prawa, własność, w majątek ludzi, którzy przez lata działali na tym rynku i tworzyli wartość.